Cześć, tutaj Wilam. Ostatnio na tym kanale niestety nie dzieje się za dużo, jednak chcę to zmienić. Chcę również wrócić do korzeni tego kanału, a więc do testów słuchawek. I tu mam do Was ogromną prośbę. Dajcie proszę znać w komentarzu e, testy, jakich modeli zobaczylibyście na tym kanale najchętniej. Zrobię co w mojej mocy, aby polecane modele znalazły się u mnie na testach. Testy przedmiotów z innych kategorii również będą się pojawiać, jednak skupię się właśnie na słuchawkach. Sprawa numer dwa to kompleksowy przegląd rynku, aby do świąt wypuścić dwa, a może trzy poradniki kupowania słuchawek w konkretnych budżetach. Myślę jeszcze nad ogólnym poradnikiem kupowania słuchawek, począwszy od źródła, przez poszczególne cechy i funkcje produktów. Stali widzowie prawdopodobnie tego nie potrzebują, ale taki materiał może okazać się przydatny dla potencjalnych nowych użytkowników T W S-ów. No i sprawa numer trzy, czyli ostatnia. Praktycznie każdy wieczór spędzam na graniu w gry, tak więc postanowiłem, że zacznę streamować. Pierwszy stream odbędzie się na Twitchu i będzie miał on miejsce jeszcze w tym tygodniu. Tak więc jeśli chcecie zobaczyć, jak ginę w Apexie lub e, macie do mnie jakieś pytanie, które chcecie zadać na live'ie, e, no to jak najbardziej zachęcam. Link w opisie. I to już ostatnie ogłoszenie. Przypomnę tylko o zostawieniu komentarza z modelem słuchawek, jaki chcecie, żebym przetestował, e, oraz zachęcam do obserwowania kanału oraz Twitcha, jeśli oczywiście macie taką ochotę. E, I co? Koniec komunikatu. Do następnego. Cześć!